To nie brak pieniędzy Cię blokuje, tylko warunek, który na nie nałożyłaś. Logiczne myślenie to jest warunkowanie życia. I ja nie mówię, że logiczne myślenie jest złe, ale kiedy staje się Twoim jedynym filtrem rzeczywistości, przez który próbujesz zrozumieć świat i siebie, to on zamyka Cię w takiej mm, klatce przewidywalnych schematów. Bo logika to jest domena umysłu, a umysł zna tylko to, co zna. Tylko to, co już się wydarzyło, tylko to, co może się zapisać w tabeli, co można udowodnić, wytłumaczyć, to, co jest bezpieczne, poważane, znane. Mówię to w taki ironiczny sposób, bo po prostu dla mnie to jest absolutna ciemnica klapki na oczach. Więc dla umysłu logicznego wszystko, co jest prawdziwe, nowe, co zrodzone jest z głębi, z duszy, zostaje odrzucone jako nierealne, nielogiczne albo dziwne. I w tym miejscu umysł zamyka drzwi do życia, które naprawdę chcesz przeżyć. Ile razy nie zrobiłaś czegoś, bo to się nie opłacało, bo to nie miało sensu, bo to nie miało gwarancji? A dusza krzyczała, idź, idź, ona cię pchała, ty nie, nie ma sensu. Ile razy zdradziłaś siebie, bo umysł kazał ci zostać, choć ciało czuło, że to nie jest twoje miejsce. Jak to później odchorowałaś? Logika opiera się na przeszłości, a intuicja otwiera drzwi do przyszłości. Tutaj nie chodzi o to, żebyś ty wybierała teraz pomiędzy jednym a drugim, ale jeżeli naprawdę chcesz żyć, pozwól, żeby prowadziła cię mądrość większa niż twój własny umysł. Twoja wewnętrzna prawda. Cisza w brzuchu, która daje ci znak, czy tu zostać, czy, tu, czy nie. Drżenie twojego serca. Naucz się je rozpoznawać. To, co wiesz, zanim zdążysz pomyśleć. To jest intuicja. Umysł stwarza ci warunki. Najpierw muszę mieć pieniądze, żeby zapisać się na kurs, żeby poczuć się bezpiecznie, żeby coś stworzyć, żeby w ogóle żyć pełnią. Serio? Umysł mówi, jeśli A, to B, jeśli nie mam pieniędzy, to nie mogę, jeśli nie mam pewności, to nie ruszam, jeśli nie widzę efektu, to nie działam. Sorry, ale w tym miejscu właśnie tworzy się to wąskie gardło rzeczywistości. Przepływ się zatrzymuje, a ty stoisz, fokusujesz się na braku. Nie mam. Odpychasz to lękiem i zaczynasz żyć z miejsca niedoboru, chociaż twoja dusza nigdy nie była uboga. Ale dusza nie działa w trybie jeśli to, to to, jeśli A, to B. Ona mówi, poczuj, zaufaj, zrób pierwszy krok, a reszta przyjdzie w odpowiedzi. Pieniądze są warunkiem Twojej obfitości. To Twoje zaufanie do siebie i życia je przyciąga. Co jeśli warunek, który stworzył Twój umysł, nigdy nie był prawdą? Co jeśli wystarczy, że zaczniesz żyć tak, jakbyś już miała wszystko, co potrzebne i dopiero wtedy świat się dostosuje? Mówię tutaj oczywiście o emocjach, a nie o wydawaniu pieniędzy, których nie masz. Chodzi o to, co masz w portfelu, tylko co czujesz, jak patrzysz na to, co masz w portfelu.